Siemka Demka, witam was na kolejnym odcinku z serii od zera do Albiończyka. Kolejny poradnik od S B I. Podstawowe buildy, tym razem mamy łuk. Ta. I teraz pytanie, dlaczego na przykład włócznie, dlaczego na przykład frosty nie były wcześniej? Bo na pewno nimi się przyjemniej, znacznie przyjemniej czyści. Myślę, że tutaj łuk się pojawia dlatego, że on też w Corruptedach chociażby jest bardzo wysoko. Jak wejdziecie sobie na Murder Ledger, tak jak tutaj macie do góry, Murder Ledger się pisze, też nie, Build Stats, o, Build Stats to tutaj było. I teraz wejdziemy sobie powiedzmy jeden na jeden Slayer Last seven Days, czyli ten wyższy poziom w Corruptedach, siedem dni ostatnich i łuk jest jako druga broń pod względem użycia. Zobaczcie, Curse tysiąc dziewięćset użyć, a łuk tysiąc dwieście pięćdziesiąt, a tutaj mamy potem Beer Puffsy, aż dziwne, to chyba trochę szczurek, na tysiącu. Czyli jest tutaj dość spora przepaść pomiędzy tymi, powiedzmy, trzema brońmi a kolejnymi. I łuk jest jako drugi z win rate o pięćdziesiąt pięć procent, więc na plus, można powiedzieć. I pewnie dlatego też tutaj się pojawia. Okej, dobra, no to bohaterem najnowszego przewodnika jest broń dystansowa. Kto by się domyślił, że łuk jest dystansowy. Oczywiście nowy z serii dl-, dla początkujących i średnio zaawansowanych graczy. I teraz, no słuchajcie, znowu widać, że ktoś tutaj na szybko klecił poradnik, mianowicie mamy znowu nadpsute itemy, także możemy się spodziewać jakichś błędów. Zobaczymy, czy tym razem znowu będą jakieś. I mamy tak, łuk adepta, wielostrzał, czyli po prostu Q, no to jest nawet to, na odpychanie. Umiejętność obszarowa, która odrzuca wrogów do tyłu i zadaje obrażenia w stożku przed postacią. I ta umiejętność jest bardzo fajna, w sumie chyba na początek najlepsza nawet, bo nie dość, że zadaje duże obrażenia w, po prostu w krótkim czasie, buduje dystans pomiędzy nami a przeciwnikiem, to te obrażenia są obszarowe i też przerywają skille chociażby. I nawet mobkom, także to jest fajne, jeśli się robi jakieś solówki chociażby, to czy nawet w grupówkach często się teraz tego używa, Jak są na przykład w keeperach, czyli olbrzymkach, te baby, co powiększają pozostałych, no to w tym można im chociażby to przerwać. Więc fajna opcja. Dobra. Promień światła, czyli to W. Pierwsze teraz jest, kiedyś było ostatnie. Twoja umiejętność W wystrzeliwuje w powietrze strzały, która ląduje w, po krótkim opóźnieniu, unieruchamiając i zadając obrażenia wszystkim uderzonym wrogom. Tak, to jest fajna umiejętność, chociaż na P V P bardzo rzadko się ją stosuje. To na P V E w tym momencie nie mamy na początkowych łukach wybuchających strzał, które byłyby jednak troszkę lepsze. Ale ta umiejętność jest bardzo prosta, rotuje przeciwników i zadaje obrażenia obszarowo, więc też spoko. Na mobki ok, na graczy jednak najczęściej się stosuje W na odskok. Tak w sumie tak, w sumie najczęściej. Czasami wybuchające strzały na Z V Z, Small Scale'a, no to tam dużo lepiej się sprawdzają wybuchające strzały. Zaklęty kołczan i to jest nasze E, które zostało ostatnio przerobione. I już omawialiśmy to wiele razy, po prostu enchantuje nam strzały i potem możemy... Tak, one szybko w nas wystrzeliwują, bardzo szybko i zwiększony damage mają. Sześć takich strzał mamy i jeśli użyjemy drugi raz umiejętności, to mamy taki mały dash, który dodaje nam dodatkowe cztery strzały. Z cooldownami to jest tak, że możemy użyć przez osiem sekund tej drugiej umiejętności, ale jeśli nie użyjemy, to potem wskakuje nam jeszcze cooldown czterosekundowy, czyli w sumie dwanaście sekund, albo dwanaście sekund od ponownego użycia, czyli od dasha. Czyli tak naprawdę najbardziej się opłaca użyć sześciu strzał, znaczy, przepraszam, użyć E, czterech strzał, użyć doskoku, który da nam kolejne cztery strzały i my będziemy sobie wystrzeliwać je, już będzie nam cooldown leciał do kolejnych. A drugie użycie nie kosztuje nas w ogóle many, dlatego warto używać dwa razy, ale nie od razu, tylko jak wystrzelicie przynajmniej te cztery strzały z pierwszych sześciu, bo maksymalnie możecie mieć sześć aktywnych. Trzeba o tym pamiętać. Ym, teraz ta przerobiona kapuza maga zadaje obrażenia obszarowe, więc ona tak na początek jako taki low-costowy damage obszarowy bardzo dobrze się sprawdza. Ym, Ziejecie po prostu takim ogniem przed siebie i zadajecie obszarowe obrażenia w czasie. Także spoko. Buty, nie, kurtka. Kurtka najemnika. No, czy ona jest najlepsza? No chyba tak. Chyba jest taka najbezpieczniejsza, najprzyjemniejsza, bo tak naprawdę nie wchodzimy za bardzo w te moby, więc kurtka, kurtka stalkera, czyli prześladowcy odpada, czy chociażby widma. Czy na przykład szata maga nie byłaby dobra? No jeśli ktoś utrzymuje się z życiem bardzo dobrze w solówkach, to na przykład właśnie szata maga na pasywny damage byłaby znacznie lepsza, czy szata kultysty.
Więc takie bym polecał, ale taka bezpieczna i potem też y, pozwalająca na P V P, chociażby właśnie w tych Corruptedach, to będzie kurtka najemnika, więc jeśli ktoś tak planuje, żeby potem też sobie te Corruptedy pograć, to kurtka najemnika jednak będzie tutaj lepszym wyborem, bo po prostu będziecie już ją trochę rozwijać i potem będzie miała te specki. Buty najemnika. I teraz tak, przebieżka. Dzięki niej możesz śledzić cele, jednocześnie obniżając czasy odnowienia. Ym, czyli tak naprawdę nie muszą być te buty, mogą być jakiekolwiek średnie buty, czyli skórzane, które po prostu włączacie na środkowy skill, tak jak tutaj macie pokazane. O dziwo, tym razem wszystkie skille się zgadzają w stosunku do tego, co nam napisali powyżej. Czyli mamy tutaj obszarowe Q, obszarowe W, E normalnie, kurtka na leczenie, czapka na ogień i środkowy skill na butach. Ok, no to teraz mamy jeszcze sakwa na udźwig, peleryna na energię oczywiście. Tutaj dalej, jeśli pójdziecie, to najczęstszym wyborem w tym buildzie będzie peleryna Thetford. Ona jest oczywiście droższa niż podstawa peleryny, ale tutaj już wiecie, no traktujemy to jako kolejny krok rozwijania buildu. Okej, dobra. Potka na trucie, no na P V E może tak, ale na P V P tutaj częściej jednak będzie stosowana potka na leczenie, ewentualnie potka na powiększenie. Sum na regenerację. Na P V E tak, ale potem na P V P będziemy tutaj raczej gulasz jednak stosować. Y, Gulasz ten ós-, ósemkowy po prostu na damage. Y, Konik oczywiście na udźwig i do biegania. To tutaj nie ma co gadać w ogóle. Mocne strony. Bardzo efektywny przeciwko pojedynczym wrogom i bossom. I to się zgadzam. Łuk ogólnie, ten zwykły łuk, tak naprawdę jest przeznaczony do tego, żeby być single targetem. I tutaj nie ma co się oszukiwać, więc nie jest to najlepsza broń do P V E. Raczej bym powiedział mocno średnia, a raczej słaba. Na bossy jeszcze daje rady, ale takie clear po prostu ma dość wolny. Więc są znacznie, znacznie lepsze rzeczy, chociażby włócznie i frosty, które jeszcze nie były pokazane, będą dużo wyżej na właśnie czyszczenie dungeonów niż taki zwykły łuk, ale no właśnie, on jest już tak bardziej troszkę pod P V P. Ym, Różne mniejsze umiejętności kontroli tłumu. Y, Tak, Q to jest bardzo fajny skill do przerywania, odpychania, a na W jeszcze mamy ten root, który oczywiście później nie jest stosowany, więc, ym, więc raczej będzie, no dobra, czasem jest, ale raczej będzie ten odskok, ale on też ma swego rodzaju kontrolę tłumu, bo jeśli trafiamy przeciwnika, to go spowalniamy mocno, więc tutaj możemy podtrzymać jednak ten podpunkt. Umiejętność, y, z odskokiem, u-, aha, widzicie, jest. Umiejętność z odskokiem umożliwia unikanie ataków. I właśnie to potem się używa. Drugie W, taki biały odskok. Tak, to jest potem używana bardzo często umiejętność. Przystępny cenowo, no tutaj nie ma żadnych artefaktów, no to co tutaj ma być drogie.
Słaby przeciwko grupom mobów. No a właśnie, i to jest to, że słaby clear ma przeciwko grupom mobów. Długi czas stania i czarowania. Tak. Wszystko, co klikacie, wymaga od was, żebyście stali. Nie ma żadnych umiejętności w biegu. Q, W, E. Na Q to w ogóle się zatrzymujecie, kastujecie. W też przez chwilę. A E no to musicie stać, żeby wyprowadzać autoataki. Więc pod tym względem no jest dość taki mało mobilny, ale właśnie nadrabia tym, że odpycha i odskakuje, więc tym nadrabia właśnie tą mobilność. No i fajnie jest bardzo do kajtowania, bo nie trzeba wystrzeliwać tych sześciu strzałów, tylko można na przykład dwie, odejść kawałek, odepchnąć, znowu dwie. To jest fajne. I niska przydatność w dużych bitwach. Nie ma w ogóle przydatności w dużych bitwach. On w ogóle nie nadaje się do walk, nawet już jak jest chociażby Hellgate pięć na pięć, to taki łuk już w ogóle nie ma sensu. Najmniejszego. Łuk to jest taka walka jeden, może dwa na dwa i koniec. Więcej naprawdę nie ma co z tego wyciskać. Styl gry. Umiejętność Q wystrzeliwuje salwę strzałów stożką przed tobą. Poza zadaniem obrażeń umiejętność odrzuca do tyłu wszystkich uderzonych wrogów. W ten sposób możesz tworzyć dystans, to co powiedziałem, pomiędzy wrogami lub przerywać im zaklęcia. No i to też powiedziałem. Zaklęcie ma niski czas odnowienia. No i właśnie. To jest bardzo duża zaleta Q, bo tam ma chyba tylko pięć sekund. Bardzo szybko można właśnie to robić. Czyli wystrzeliwujemy Q, parę autosów, na przykład W, znowu gościu do nas nabiega i znowu mamy Q. Także spoko. Czasami nawet się grało z peleryną Caerleonu, żeby właśnie dwa razy odepchnąć przeciwnika. Też dobra opcja. Ym, zaklęcie ma niski czas odnowienia, więc może być używane często do zadawania częstych obrażeń. Tak, częste obrażenia i częste odpychanie i przerywanie. To jest bardzo wkurzające dla przeciwników, uwierzcie. Umiejętność W to mała, to mała umiejętność obszarowa. No w sumie tak, ym, bo na niewielkim obszarze bije. Która tymczasowo unieruchomi wrogów. Możesz jej używać na otwarte starcie, aby utrzymać wrogów walczących wręcz na odległość. Tak, ale lepszy odskok. W sensie tutaj zadajemy obrażenia, no ale nie mamy tego dystansu wtedy. I możesz ją zamienić na mroźny strzał dla uzyskania większej mobilności kosztem części obrażeń i kontroli tłumu. I tak, to, to jest właśnie ten odskok na W. Twoja umiejętność E zapewnia ci sześć przeklętych strzał. To w sumie to już mówiliśmy, więc nie będziemy tego powtarzać. Kapuza posiada dodatkowe zaklęcie zadające obrażenia, które umożliwia ci szybsze pokonywanie grup wrogów. Tak, ale przeciwko P V P będzie beznadziejnie słaba. Raczej kaptur na odbicie się stosuje, czyli em, łowcy. Hunter Hood. Kurtka może być użyta do odzyskiwania zdrowia. Najlepiej działa w połączeniu z twoimi zaklętymi strzałami. A nie wiem, tam chyba wcześniej tego nie przeczytałem. Yy, tak, po prostu naciskamy sobie kurtkę, naciskamy E i po prostu bardzo szybko wystrzeliwujemy strzały, więc bardzo szybko też się uleczymy. Twoja umiejętność Q i W aktywują też kradzież życia, więc skorzystanie z kurtki, która ma tam chyba tylko siedem hitów, jest bardzo proste, tym bardziej, że Q czy W możemy obszarowo trafić wielu przeciwników.
Możesz skorzystać z umiejętności butów, aby zamknąć odstęp lub uciec przed wrogiem. Przebieżka obniża twoje czasy odnowienia, dzięki czemu możesz częściej używać tej umiejętności. Czyli takie Q czy E, które mają bardzo małe cooldowny, to będzie jeszcze szybciej. To jest fajne. Starcie z wrogiem powinno wyglądać mniej więcej tak. Użyj umiejętności E, aby aktywować zaklęte strzały. Rzuć zaklęcie W, aby zatrzymać przeciwnika z dala od siebie. Zacznij automatyczne ataki na wroga, którego chcesz pokonać najpierw. Użyj umiejętności Q, aby zadać dodatkowe obrażenia lub przerwać umiejętności wroga. Rzuć ponownie umiejętność E, jeśli potrzebujesz uniknąć zaklęcia lub potrzebujesz dodatkowych obrażeń z zaklętych strzał. Tak naprawdę z tego, co widziałem ostatnio grając Corruptedy, to nie ma sensu nie używać tego drugiego E. Dlaczego? Dlatego, że po prostu daje wam tą dodatkową mobilność, to jest jedno, i daje wam dodatkowe strzały za darmo. Tutaj chodzi też o ten koszt energii. Samo E jest bardzo drogie energetycznie, dlatego też się gra pasywkę na manę najczęściej. Chociaż w takich starciach jeden na jeden to tej many wystarcza i nie trzeba wtedy na przebicie się z trzecią pasywkę stosuje. Ale tutaj mamy taką sugestię, że może nie musisz, niekoniecznie, ale ja bym jednak stosował prawie zawsze, dlatego że właśnie te drugie użycie E jest darmowe. I to dużo robi, że po prostu będzie wam ciężej się z many wypruć. I myślę, że jeśli szybko wystrzelicie te parę strzał, to dodatkowe cztery, yy, przedłużające nam o parę sekund cooldown, ale dodatkowe cztery i właśnie dodatkowa mobilność jest bardzo dużo warta, bo jeśli wystrzelicie te strzały w cztery sekundy, a nie jest to żaden problem, te pierwsze cztery, i użyjecie tego drugiego, to macie tak jakby cztery sekundy cooldownu za cztery dodatkowe strzały. Czy to się opłaca? Normalnie macie sześć strzał i dwanaście sekund cooldownu. Dodatkowo ten cooldown ośmiu sekund pierwszych, jeśli nie użyjecie drugiej umiejętności, nie jest w żaden możliwy sposób do skrócenia. Zawsze będzie osiem sekund, nieważne jakie macie cooldowny. A jeśli użyjecie butów potem, po drugim użyciu E, to wasz cooldown się znacznie skróci, ten całościowy. Więc tak, lepiej używać dwa razy, praktycznie zawsze. Tylko trzeba patrzeć właśnie, żeby te dwie strzały nam zostały i wtedy użyć. Wtedy jak najszybciej już nam cooldown leci i też mamy, nie tracimy strzał, bo nie osiągamy wyżej niż sześć. Ok. Użyj kurtki, gdy twoje zdrowie spadnie poniżej sześćdziesięciu procent, najlepiej w połączeniu z zaklętymi strzałami. Mniej więcej tak, bo to tak odnawia dwa, dwa i pół bara, różnie to jest. Ale mniej więcej tak. Wcześniej się nie za bardzo opłaca, bo nie przeleczycie się przecież.
Jeśli będziesz miał problem z poziomem energii, użyj energetycznej umiejętności pasywnej, która będzie stale odnawiać twoje zasoby energii, gdy użyjesz zwykłego ataku. Generalnie jeśli robicie P V E, no to na many zawsze. Jeśli robicie P V P, to jeden na jeden, dwa na dwa, to tam możecie właśnie przebijające strzały sobie użyć. To wszystko na dziś, więcej podstawowych buildów nadchodzi już niedługo. I tak by się prezentował ten build, więc tym razem tak naprawdę tutaj chyba nie ma nic do zarzucenia. Oczywiście nie rozwijają tego dalej, tak jak tam powiedziałem, potka na ener-, znaczy na energię, na leczenie, czy pelerynka Thetfordu, czy Caerleonu, e, tak, czy zmiana czapki, bo to jest początkowy build, więc jeśli chodzi o początkowy build, to tutaj jesteśmy bardzo dobrze. Tak, bardzo dobrze tutaj stoimy. Myślę, że dobrze został poprowadzony ten poradnik i jest wartościowy. Tak, tak można powiedzieć. Nie to co te poprzednie, chociaż tutaj już się dopatrywałem, że ktoś tutaj na szybko klecił, ale nie jest dobrze zrobiony, więc, więc jest w porządku. Nie to co tam poprzedni, gdzie był niedopracowany, jakieś inne umiejętności powklejane, inne itemki. A, <laughs> szkoda gadać. No nic. Tym razem się postarali. Mam nadzieję, że będą kolejne poradniki tego typu. Sam jestem ciekaw, co tam jeszcze przedstawią. Jest jeszcze trochę broni. Jest jeszcze trochę broni, które spokojnie mogą być początkowymi. Więc no cóż. Dzięki, że wpadliście. Trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live na Twitchu, który macie podlinkowany poniżej. Trzymajcie się.